W Miejskiej Bibliotece Publicznej panią Katarzynę Zawadzką, autorkę wystawy, którą dzisiaj Państwu prezentujemy, wystawy pod tytułem, i żebym nie pomyliła, Zmysł powiększenia, bo ciągle mi o zmyśle powonienia jakoś, nie wiem, <laughs> tak bliżej. Zmysł powiększenia. Bardzo jest mi miło gościć Panią i tą wystawę, gdyż to pomieszczenie w bibliotece właśnie temu ma służyć. Jest to wystawa fotografii, tak jak widzimy, wyjątkowa, ale o jej wyjątkowości bardzo proszę, żeby pani Kasia powiedziała kilka słów.
I no, moja wystawa zaczęła się od takiego pomysłu, że zaczęłam obserwować kwiaty i warzywa pod dużymi powiększeniami. Fotografowałam je starymi takimi obiektywami, które przyłączyłam do cyfrowego aparatu. I nagle zobaczyłam, że to, co widzę, to mój mózg jakby odbiera jako co innego. I teraz my jesteśmy jakby od dziecka uczeni pewnych takich form, stereotypów i później patrzymy przez te stereotypy, przez te formy, nie zastanawiając się, jak jest naprawdę. I to nie tylko dotyczy tego tutaj roślin, kwiatów czy tam warzyw, tylko jakby całego naszego życia. I to mnie tak skłoniło, że może nieraz warto się zastanowić głębiej, nie patrzeć przez te formy i przez te stereotypy na wszystko. No i też drugi jakby taki, druga myśl to była taka, czy należy wierzyć całkowicie w to, co widzimy. Bo to, co widzimy, nie zawsze musi być prawdą, nie musi być zawsze rzeczywiste. No, wzrok jest takim zmysłem, któremu ufamy najbardziej, bo tak nam się wydaje, że to, co widzimy, to jest prawdą. No ale ta wystawa właśnie ma mówić to, że nie zawsze tak jest, że nie zawsze to, co widzimy, musi być tym, czym jest. No i na fotografiach tutaj są kwiaty i owoce, i warzywa. Także pozostawiam Państwu do interpretacji i nie biorę odpowiedzialności za to, co Państwo widzą <laughs> na tych fotografiach. I zapraszam do oglądania, a chętnie podzielę się tym, co jest, jak będzie interesowało, co rzeczywiście fotografowałam, to powiem wtedy. <laughs>